Ty, a u Marcinka to na tej ścianie będziemy robić szafę pod wymiar. Chodź.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ty, a jak tu na pół ściany będzie szafa, to mnie ta komoda tu wejdzie?
No, mam.
No, ile tam?
Półtora.
Półtora. A weź mnie jeszcze tu złap. Marcinek, przytrzymaj panu. Już, już, już. No i jak, Dareczku, wejdzie?
Oj, wejdzie, ale na styk. Tutaj to już komar chuja nie wciśnie.
No i dobrze, dobra, będzie chłopak miał, bo daj spokój, już duży chłopak, elegant tutaj ciuchów se po, posegreguje se ładnie, ale żeby dbał, bo jak nie będzie dbał, to chłopie wypierdziele i znowu w Pawlaczach będzie trzymał.
A co z tymi pawlaczami?
A te pawlacze to wypierdzielim, bo już mnie tylko denerwują, tam się może, o, coś weźmie, jakiś podwieszany suficik zrobi, te sprawy jakoś, żeby było ładniej. Ale to w przyszłym roku, bo się trochę żem spłukał z pieniędzy. Dobra, to chodź jeszcze idę w przedpokoju, zmierzym i mnie podliczysz. No ale tam po chrześcijańsku, Dareczku.
<laughs> A to co za kuromysł?
<laughs> A to?
Ta.
Ty, a to jakieś y, las w słoiku teraz, jakie modne, to to chłopie, daj spokój. Mieszka na wsi za stodoło trzy hektary lasu, on do słoika będzie chował.
Co te młode nie wymyślą.
Popierdzieliło się już w dupach. Chodź.